Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jest to czytanie dla wszystkich osób spod znaku Panny na miesiąc czerwiec. Zobaczymy, co u Was słychać. Co w pierwszym tygodniu? W pierwszym tygodniu wydarza się coś bardzo ciekawego i bardzo znaczącego, dlatego że mamy tutaj dwójkę monet oraz gwiazdę. Kombinacja tych energii mówi o tym, że potraficie odnaleźć sens i potraficie odnaleźć znaczenie w bardzo trywialnych, bardzo takich małych i z pozoru nieznaczących czynnościach dnia codziennego. Wszystko to, co do tej pory wydawało Wam się takie zwykłe, nieważne, coś, co można było lekceważyć, coś, coś, co być może do tej pory było tylko i wyłącznie ciężarem, w tym momencie staje się czymś, um, co ma głębszy wymiar, co ma głębsze znaczenie, coś, co dodaje Wam energii do działania, coś, w czym widzicie jakiś sens, który nadaje kolorytu tej waszej rzeczywistości i nadaje kolorytu waszemu życiu. Tak więc ten pierwszy tydzień wychodzi na to, że jest to zmiana jakiejś perspektywy patrzenia na wasze życie. Być może spodziewaliście się tego, że e, tylko i wyłącznie te wielkie rzeczy, te wielkie zdarzenia, te bardzo e, te wydarzenia, które postrzegane są przez społeczeństwo jako najważniejsze, to one tylko i wyłącznie się liczą. Natomiast w tym pierwszym tygodniu czerwca wy zaczynacie dostrzegać, że to wszystko jest przereklamowane. I najważniejsze są te małe rzeczy, najważniejsze są te rzeczy związane z codziennością, z tym, co już mamy, z tym, co już zdobyliśmy, z tym, co nam towarzyszy każdego dnia. I to poczucie takiego zadowolenia z tego, co macie i tego, czym dysponujecie na co dzień, będzie dla Was czymś bardzo ważnym, poprowadzi Was dalej i poprowadzi Was w bardzo dobrym kierunku, pozwoli Wam się rozwinąć i pozwoli Wam zobaczyć coś, co do tej pory było dla Was ukryte, tylko i wyłącznie dlatego, że nie potrafiliście spojrzeć na to z odpowiedniej perspektywy i, z, i w odpowiedni sposób. Tak więc jest to dla Was bardzo ciekawy tydzień i tydzień zmiany perspektywy, tydzień pójścia do przodu, ale nie w taki agresywny sposób, Tylko po prostu jest to tydzień zmiany mm, sposobu myślenia, zmiany sposobu postrzegania waszej codzienności. To Wam pokaże nową ścieżkę i nową drogę. W drugim tygodniu mamy bardzo ognisty tydzień, dlatego że mamy królową, e, królową buław oraz szóstkę buław. Są to karty e, bardzo pozytywne, bardzo ogniste. Poczujecie, że jesteście we właściwym miejscu, we właściwym czasie, że bardzo dobrze radzicie sobie z waszą codziennością. Bardzo dobrze spełniacie się w pracy, bardzo dobrze wychodzi wam to wszystko, co sobie zamierzyliście. Nadchodzi tutaj jakieś zwieńczenie, jakiś triumf, o czym mówi szóstka buław. Jest to karta mówiąca właśnie o wygranej, o osiągnięciu sukcesu związanego z pracą, związaną z dzia- związanej z działaniem. I ten triumf, to zwycięstwo, to poczucie chwały, poczucie spełnienia się w działaniu, spe- poczucie spełnienia się w pracy nadchodzi i sprawia, że wy wchodzicie w energię królowej buław, czyli wchodzicie w energię królowej sprawczości. Królowej, która potrafi bardzo dobrze zarządzać swoim czasem, swoją energią, która potrafi wykonywać swoją pracę, swoje działania w bardzo dobry sposób. I to taki, który wiąże się z bardzo dużą efektywnością, który jest doceniany nie tylko przez nią samą, ale także przez inne osoby. Tak więc drugi tydzień jest naprawdę bardzo taki znaczący, bardzo ognisty, bardzo dużo działania, ale niesamowicie pozytywny, dlatego że mamy tutaj właśnie ten triumf, mamy tą wygraną, mamy wejście na nowy poziom, jeżeli chodzi o waszą pracę i wasze, wasze działanie. I wy sami czujecie się tutaj bardzo docenieni, czujecie, że jesteście naprawdę bardzo, bardzo sprawczymi osobami, bardzo twórczymi i bardzo dobrze się czujecie w tym wszystkim, co robicie. W kolejnym tygodniu nadchodzi wyciszenie. Jest to tydzień równowagi, jest to tydzień um, myślenia nad tym, um, co Wam się udało do tej pory wykonać. Jest to karta pogodzenia się z przeszłością, jest to karta zaakceptowania tego, kim jesteśmy, skąd pochodzimy, naszej przeszłości i otwartości się na przyszłość. Wyzbycia się lęków, wyzbycia się zamartwiania i tych wszystkich energii, które nie pozwalają nam pójść dalej i nie pozwalają nam osiągnąć takiego sukcesu i takiego rozwoju, na jaki zasługujemy, jaki sobie wymarzyliśmy. Tak więc będziecie czuć duży komfort psychiczny, duży spokój emocjonalny w tym trzecim tygodniu. Nie ma tutaj żadnej rewolucji, nie ma tutaj nadejścia żadnych niesamowitych wieści, ani niczego, co by mogło wywrócić wasze życie do góry nogami. Natomiast jest tutaj taka bardzo spokojna i bardzo zrównoważona energia akceptacji i takiej miłości do samego siebie oraz do świata, który was otacza. Natomiast przede wszystkim jest to spokój umysłu i spokój związany właśnie z tą akceptacją korzeni, które ma każdy z nas oraz tej przyszłości, która nadchodzi i która jest nieunikniona. Tak więc bardzo dużo pozytywnych, dobrych, spokojnych myśli przyjdzie do Was w tym trzecim tygodniu czerwca. Natomiast w ostatnim tygodniu nadchodzi jakaś rewolucyjka, dlatego że mamy tutaj asa buław oraz piątkę ym, pucharów, czyli nadchodzi zmiana. Po tym okresie równowagi, po okresie spokoju i zwycięstw macie ochotę coś porzucić i odejść od czegoś, co jest dla Was, co było dla Was ciężarem, co było dla Was nieodpowiednie. Troszeczkę będziecie żałowali tego, żałowali, że nie podołaliście jakiemuś zadaniu, że zostawiacie coś za sobą, że coś nie wyszło. Ale jest to wszystko spowodowane nadejściem nowej propozycji, nadejściem jakiejś współpra- propozycji współpracy, jakiegoś nowego początku, który tak jakby zmusi Was do tego, żeby zostawić to, co kontynuowaliście, to, co robiliście do, do tej pory i zacząć coś zupełnie nowego. Tak więc czeka Was tutaj odejście od czegoś i będzie Wam e, troszeczkę żal tego wszystkiego. Będziecie się trochę zmagać z tym poczuciem e, nierównowagi, z poczuciem jakiejś straty, zostawienia czegoś za sobą. Natomiast pamiętajcie, żeby patrzeć w przyszłość, żeby patrzeć w kierunku tych dwóch pucharów i tego asa buław, który tutaj nadchodzi i jest zaczątkiem nowego działania, jest bardzo silnym potencjałem, który prowadzi Was do rozwoju i um, przedstawia nową, nową ścieżkę i roztacza nowe możliwości przed Wami. Tak więc, moi drodzy, macie takie bardzo spójne i bardzo przyjemne czytanie. W pierwszym tygodniu w zasadzie jest, macie taką bardzo uduchowioną energię z, e, zmiany kierunku myślenia i postrzegania waszej rzeczywistości. W drugim tygodniu skupiacie się na działaniu, skupiacie się na pracy i skupiacie się na tym, co wam wyszło. Jest tutaj ewidentnie doprowadzenie czegoś do końca i jakiś triumf związany z, z waszą pracą. Możecie zostać tutaj awansowani na wyższe stanowisko, oczywiście.
Możecie, może to być jakiś awans, może to być jakieś docenienie y, przez wasze środowisko pracy. Tak więc jest tutaj coś bardzo, bardzo istotnego i coś bardzo pozytywnego. Trzeci tydzień to jest y, tydzień równowagi, tydzień osiągania spokoju wewnętrznego, tydzień pracowania nad samym sobą, tydzień rozmyślania, ale w takim bardzo pozytywnym tego słowa znaczeniu. Być może też powracania myślami i takiego sentymentu związanego z waszą rodziną, z przeszłością, z dzieciństwem. Natomiast to wszystko um, obraca się wokół bardzo dobrych myśli i wokół bardzo dobrych energii. Tutaj jest mała rewolucja w tym ostatnim tygodniu czerwca i jest to um, pojawienie się jakiejś nowej oferty, jakiejś nowej propozycji, która jednak wywróci trochę wasze życie do góry nogami i postanowicie zrezygnować z czegoś, co robiliście do tej pory i pójść za, czym, za czymś nowym. I nie będzie to łatwe, nie będzie to tak łatwe, jak sobie wyobrażaliście. Możecie trochę żałować tego, że y, zostawiacie coś za sobą. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego najlepszego na miesiąc czerwiec. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, to oczywiście zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i zapraszam ponownie. Do zobaczenia.